W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za duszpasterzy. Nasza dusza jest niczym balon napełniony powietrzem. W przypadku grzechu śmiertelnego dusza spada na ziemię, a spowiedź jest jak odpływ ciepłego powietrza. Należy często przystępować do spowiedzi. Błogosławiony Carlo, który przeżywałeś w tak odpowiedni sposób sakrament pokuty i pojednania, udziel mi łaski, dzięki której będę mógł regularnie dążyć do spowiedzi z głęboką skruchą. Niech się tak stanie. Amen. Boże, dobry Ojcze, dziękuję Tobie za błogosławionego Carlo Acutisa, który w Eucharystii odnalazł źródło prawdziwego szczęścia i pewną drogę ku niebu. Umacniaj moją wiarę w Twoją troskliwą obecność. Ożywiaj pragnienie, bym zawsze był blisko Ciebie i uczyń moje serce otwartym na potrzeby duchowe i materialne drugiego człowieka. Przez wstawiennictwo błogosławionego Carlo pokornie proszę, udziel mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Bądź uwielbiony, Boże Ojcze, przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, w Duchu Świętym. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.